Witam wszystkich. Zapraszam na krótki cykl o dzisiejszej podróży po szlakach wokół Zamku Książ. To jeszcze miejsce takie, które, żeby to wszystko bardziej zapowiedzieć, no bo właśnie tam idę. I oprócz tego, że pokażę wam to ciekawe widoki, ciekawe miejsca, piękne lasy, to chcę was zachęcić do podróżowania po naturze. Teraz te ostatnie trzy dni właśnie sierpnia. Ja to czuję, jakby to była taka cisza przed burzą. I dlatego jestem tu. Dlatego w tej ciszy, którą czuję, zabieram siebie w tą ciszę i, i już. Po to, żeby przepięknie zaprogramować cały wrzesień. Bo tak czuję. Jeśli to, co wam pokażę, nie znajdziecie w żadnych przewodnikach. Pozwólcie, że ja będę waszym przewodnikiem. I miejsca, z których wam pokażę Zamek Książ też między innymi, na pewno są znane dla wielu tutaj w okolicy. Są to przepiękne szlaki, fantastyczne. Choć mało znane. A szkoda, bo chodzimy jednak po rezerwacie przyrody. A jak to już bywa w rezerwacie, w rezerwatach rosną szczególne gatunki. Nie wiem, czy też tak macie, że jak wchodzicie do lasu, to cały las aż śpiewa. Czasami, dosłownie. Szczególne gatunki takie jak ja rosną w lesie. <laughs> Powiem wam tyle. Jeśli będziecie chodzić do lasu, będziecie spędzać czas w naturze, to być może mnie spotkacie. Nie tylko na szlaku, ale być może pojawię się tam, gdzie najmniej oczekujecie, a właśnie wtedy, kiedy będziecie, będę potrzebny. Nie wiem, czy doświadczyliście kiedyś ducha lasu. Kto co, co to jak to. Zostawiam wam do odkrycia. Do następnego odcinku z następnego miejsca na szlaku.